Kanalizacja, brudna woda, patrzcie ludzie, szczur jak kłoda, wkoło ścieki słychać, będziem, będziem, będziem zdychać. Kiedyś były dobre czasy, dookoła rosły lasy, a w tych lasach żyli zbóje, po kolana mieli spodnie, bo tak było im wygodnie. A na skraju lasu tego żyła córka leśniczego, co nie znała cnoty granic, nie dawała zbójom za nic. Gdy się o tym hersz dowiedział, zwołał bandę i powiedział: hej zbójowie, trudna rada, przepitować ją wypada. Nie zważając na krzyk matki, wdarli się do owej chatki. Zbój się zbója nie krępuje, wyciągają długie noże, każdy orze ile może, każdy orze ile może, każdy orze ile może, każdy orze ile może. Jeden trafił za wysoko, zamiast szparkę trafił w oko, drugi mierzył zaś za nisko, zgarnął mały palenisko. Kanalizacja, brudna woda, patrzcie ludzie, szczur jak kłoda, dookoła ścieki słychać, będziem, będziem, będziem zdychać.